Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 4 Black Flag na naszym kanale. Oczywiście ja zawsze na tym timerze nie mam ustawionego czasu. A dzisiejszy plan jest taki, że kontynuujemy fabułę i szukamy dalej Mędrca i idziemy na Kingston, ale przed tym patrzcie, co tu mamy na mapie. Ja się respię i mamy tu nielegalne zgromadzenie. Patrzymy na te cztery statki i mają tak: metal, rum, drewno i metal. Tu jest 200 metalu, 100 drzewa i 100 rumu. Wszystkie cztery chcę zaatakować jak najszybciej. Idziemy po prostu na rzeź. Tylko kogo? Ej, nie strzelać mi się. W dupie mam tego humbaka.
Give the order, sir! Frigates! Spaniards! Just the lone ship, Captain! Fire! They've got us joining the fray! Enemy's got friends coming, sir! Fire! Good shot and triple up!
Dobra, teraz to sobie poczekasz, bo ja tu mam... Teraz ja w tym momencie mam lutowanko. Ej, ej! Noż ty głupić. Chyba jak najszybciej będę musiał to ogarnąć, bo ten statek jest trochę niepewny. Szybko. Ty, Klot. Patrz, Klot. O ty. Widzę, że tamte czekają, to jest plus. Ale to było dziwne, pierwszy raz widziałem, żeby tak się statek wpychał. Ja nie wiem, czy tego bym nie wrzucił może na shots.
<clears throat> Dobra, statek podbity. To jest z rumem, czy to był z metalem, czy z czym? Tam są kolejne też ciekawe, jeszcze ich nie patrzyłem, ale mogą być ciekawe. Jak te były, to pewnie ten też jest, bo to są same fregaty. 150 metalu jest. Naprawić kawkę, bo kawka dostała w pierdziel. Czy on ucieka? W ogóle co ucieka? Drewno.
On your mark, Captain! Incoming fire! Fire!
Do not leave her space enough to ram us, Captain.
Fire! Ready to fire, sir! Fire! Almost ready!
Enemy fire!
Fire! Shot right there, sir! Fire! All in the sun! Ain't a word to left, right! Bring them in for
O, łowca ty! Łowca sobie poczeka. Co? Tylko zabij załogę, git. Łowca tu jeszcze czekają, no. Jak zwykle nie umiem z tego trafić. 5 pocisków nie trafione żadne. A nie, teraz zabiłem 5. I dobra.
Keep them back!
<clears throat> Przepraszam, zapomniałem się wycieszyć. Ale to było bardzo szybkie. Z 7 tutaj i 3 wysadziłem. Co zrobić? Napraw kawkę. Kolejna stuwa metalu. Rumbry.
Trim two!
Tamten uciekający jest ciekawy.
Fire! Square!
Ready to fire, sir!
Keep a safe distance and use the mortar on her.
Fire! Enemies firing!
Siema!
Fire! Fire!
Before the now, sir!
Na 20 nawet nie wiem, czy warto mi wchodzić. Chociaż zabić 10. Chcieliście polować na mnie, ja zapolowałem na was.
Znowu 5. W nóżkę dostał jeszcze na śmierć. Dziękuję, porządny rozpierdziel. Wiesz co, zostawmy rozgłos. Chcę zobaczyć, co się stanie, jak tego zdobędę więcej. Pierwszy raz mam więcej niż jeden. Nawet jedynkę miałem rzadko. Na takim etapie gry to już bardziej pytanie jest nie czy, tylko testujemy po prostu. To tam kolejny płynie na nas. Dobra, co tam mamy? Rum? Drewno spierdziela.
Ready to board, sir!
Tamten mnie zgubił, a sam uciekł, dobry. Ten duży płynie, ten duży to ciekawe z czym, bo on płynie do mnie. Przynajmniej w moją stronę, to jest ważniejsze. Dobra, walić to, bo tym to ja nie umiem. Co jest? Przecież dostał. I celownik był prosto na nim, ja wiem, że dostał. On wie, że dostał, teraz dostał. Co zrobić z łupem? Napraw kawkę. <laughs> Cały czas mi naprawia kawkę. Tyle mnie obchodzi. Tamten już uciekł w praktyce. Nie by mnie namierza, to jest namierzanie. Liniowiec. Szczerze, trochę mnie on nie obchodzi. Przecież płynie w moją stronę. Dobra.
Mogłem niszczyć linowiec, ale nie jest to mój cel. Płyniemy tu. Już się wystarczająco obłowiłem. Mieli coś ciekawego w stylu... Jakby mieli coś ciekawego w stylu na przykład jeszcze metalu czy czegoś, to ja to przyjmę. Teraz mam 360 metalu. Miałem 0. I mam 150 drzewa. Drzewo w sumie bym przejął na ulepszenia. Teraz chyba 500 zbieram, to w sumie mógłbym płynąć. Kurde. No dobra, to już za późno. Dobra, w sumie dobrze, że nie trafiłem, bo bym się z nim musiał bić.
Down to planks! Down to the drink!
Żegnam.
Down to the drink!
Mam dwie, dwa T. Dwie, dwa. To jest kanonierka? No to jest śmieszny żart, a nie kanonierka. Przepraszam bardzo. Tak, ja chcę do Kingston. W końcu w ogóle ten strój możemy zobaczyć, ładnie wygląda. Kingston, zlecenia zabójstw. Musimy to zrobić. Musimy miejscówkę skończyć. Gdzie jest misja? Tu. Dobrze. Właśnie, jest tu jeszcze asasyńskie. Maron Assassin. Dobra, chyba my to będziemy musieli ogarnąć teraz. Ej, tak szybko. Tu jest trochę zleceń, po dwa na każdy. Dobra. Ja nie wiem, czy dzisiaj nie zrobimy trochę fabuły, a potem w kolejnym odcinku ruszymy sobie, wyczyścimy w końcu to Kingston, bo bardziej zlecenie asasyńskie, to tym podobne, to są rzeczy bardzo ciekawe dla mnie do robienia. Kolejny klucz, to będzie już trzeci z pięciu. Bardziej to mnie obchodzi. Z kim my tu mamy misję? O, nie znam cię. Wyobraź sobie moje zdziwienie.
What news, Ade?
This Barjon works for the Royal African Company. Tell him what you told me.
I haven't seen the princess for 8 weeks or more, meaning she may soon be back.
What else?
I thought this buck belonged to the other men who was asking about the princess this morning, so I told him that
What other men?
haughty sailor in plain rags and a gent with a scar just here.
Where have they got to?
Staying just round the corner, they said.
Gentleman z blizną. Czy chodzi o naszą Mary?
I grow tired of chasing these fantasies of yours, Edward. As does the crew.
Hang in there, man. We're getting close.
A Adewale ma pomału dość. A. Hornigold i Rogers. No to też tak mogło być. Fajnie, że ja tego nawet nie wziąłem pod uwagę, że to mogą być oni. Chór. Dwóch.
Make them bleed. Damn you!
Czy się między sobą?
Damn you snakes! Violence, the refuge of scoundrels. Heads begot goat ticklers. Raging lunatics. Damn you snakes! Violence, the refuge of
Ma dostał kulkę. Miło było. Może mi strzałkę oddasz? Oddasz? Nie, bomby dymne. To też jest przydatne, ale nie potrzeba nie w tym momencie. Ciekawe, czy jakbym strzelił, to by się uparli. No, trochę by ich się tu zleciało. Chcę ryzykować? Co chcę? Jakby nie mam nic dużego do stracenia.
Interloper! Raise the alarm!
No. Czekajmy, aż on nas zgubi. Czy on strzelił stąd? Nie. A on się zawiesił, więc fajnie byłoby go... Fajnie byłoby go zaatakować, póki jest szansa. Zapomniałem, że ja muszę tego.
Have you alerted the men? We're short on time.
Aye. There'll be two soldiers waiting for us at the crossroads.
Very good.
If you don't mind me asking, sir, what's the meaning behind these blood samples you're taking?
Sora! Nie, sorry, sorry! To był przypadek. Idź się se.
Torres tells me that blood is required for the observatory to properly function.
How do you mean, sir?
If one wishes to use the observatory to, say, spy on King George, then one would require a drop of the king's blood to do so. In other words, a small sample of blood gives us access to a man's everyday life.
Does Torres mean to spy on me, then? For I've just given him a sample of my blood.
As have I, Captain Hornigold, as will all Templars. It is a measure of insurance.
And trust, I reckon.
Yes, but fear not. Torres has shipped our samples to a Templar safe house in Rio de Janeiro. We will not be the observatory's first subjects, I assure you.
Aye, sir.
I suppose it's a small price to pay for what the Templars have given me in return.
Precisely.
Governor, when you hunted pirates in Madagascar, what methods worked best?
I believe it was my charisma that persuaded them. Violence and threats should always be a last resort. In Madagascar, I offered those pirates a choice. Take a pardon and return to England penniless but free men, or be hanged by the neck until dead.
Just as you did in Nassau.
Precisely. A pity Commodore Chamberlain did not live to see my thorough success.
It's not like you to gloat, Rogers.
We all deserve a moment, don't we?
Ja mam gdzieś się schować. Chociaż w sumie mogę tu za rogiem. Muszę pamiętać, że oni są głupsi niż wyglądają, bo wyglądają naprawdę na głupich. Za każdym razem jak ja obok przebiec, to wtedy im się odpala. Trzeba się odwrócić. Dobra, ja tu szybko je, pyk, czyk, pyk, dyk, tym, pym, pam, pam, pam i tyle starczy. Odciągnąłem całą ekipę. Muszę tylko pilnować, żeby do mnie zbytnio nie podeszli, ani ja, żebym do nich za bardzo nie podszedł.
Grandmaster, welcome.
Buenas noches. What have you learned?
The princess was taken by pirates 6 weeks ago, and so far as we know, the Sage Roberts was still aboard.
Very good. And what measures are we taking to recover the princess from these pirates?
Captain Hornigold has dispatched some of his best men to ensure the Sage's capture.
What of the sage's present location?
Africa, Your Excellency.
Africa? By God. The winds do not favor that route.
I concur, Grandmaster. I should have sailed there myself. One of my slave galleys would be more than capable of making a swift journey.
Slave galley? Captain, I asked you to divest yourself of that sickly seduction.
I fail to see the difference between enslaving some men and all men. Our aim is to steer the entire course of civilization, is it not?
A body enslaved inspires the mind to revolt. But enslave a man's mind, and his body will follow naturally.
No spoko, strzelajcie, mam to w piździe. Będę macie mnie, będę że mnie nie usłyszeli, tamci na dole, a tamci to mogą nawet
Remind me, where in Africa are we
Principe, sir, a small island.
do mnie strzelać co nami.
We've sent two of our best men, Burgess and Cochrane. Privateers with fast ships and firm hearts.
Edward Kenway! Imagine my surprise at seeing your jackdaw anchored there. Have you heard all you came to hear? Will you now rescue the sage from our clutching hands?
A pox on you, traitor! You sold us downriver.
Because I found a better path. The Templars know order, discipline, structure. But you never could fathom these subtleties. Goodbye, old friend. You were a soldier once, when you fought for something real. Something beyond yourself.
Duży ten obszar? Dobra, tak, ja mogę sobie w sumie tu popłynąć. Nie jest to problem. Nikt mnie też nie ściga, bo zabiłem wszystkich, więc chyba będzie git. Ja tylko stąd wypłynę. No. Pyk i pyk, 100%. I teraz sobie zaraz i do nich sobie wracam. Głupie to jak 150, ale no. Ocal piratów, co teraz? Gdzie jest misja? Misja jest tu. Myślę, że teraz my zrobimy przerwę krótką, bo na pewno chcę skończyć teraz Kingston w najbliższym odcinku dwóch, co nie? Tak, chcę skończyć Kingston i myślę, że czy nie przejąć jakiejś strefy, bo tu mamy strefę średnią. Myślę, że tą na przykład w końcu ogarnę, bo tu już na wyspie byłem. Mogłem ją ogarnąć szybko, Wielki Kajman. Tu szybko jest pewnie statek, tu jest jedna wysepka. No, ogarnąłbym to, bo to jest mała strefa łącząca wszystko, więc to jakoś nie powinien być duży problem. Tu się nie zapuszczam, bo to są bardzo trudne poziomy, ale tu już bym się bez problemu zapuścić tak samo. Więc no, na razie zrobimy sobie tutaj taką po prostu pauzę. Myślę, że w najbliższym odcinku skończymy Kingston, potem myślę, że ruszymy tutaj na tą strefę Cruise i ją skończymy tak na jedno kopyto. Myślę, że nawet może w jeden czy odcinek się uda wcisnąć, jak się postaramy. Tego nie jest dużo, jedna misja. Tu nie będzie misji, bo to statek, na 1 000 000% statek, bo nie widzę, żeby to był jakiś wyspa, to jest statek. I tu coś będzie więcej. Jeżeli tu będzie mnie mało misji, na przykład max jedna zabójstw, to myślę, że nawet bym na jeden odcinek to mógł pyknąć. A dobra, kończymy. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, że cześć, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed 4 Black Flag. Pa, pa!